Gdybyś tak myślała.
A więc byłam świadkiem rzeczy nadzwyczajnej, <laughs> rzeczy wprost niewiarygodnej.
No i co?
Nie trzeba przerywać, kochanie.
Mów prędko, kochanie.
Ale się ubawimy!
A więc dzisiaj, idąc na rynek, żeby kupić jarzyny, które z dnia na dzień drożeją,
Do czego to dojdzie?
Nie trzeba przerywać, kochanie. Brzydula jesteś.
widziałam na ulicy koło kawiarni jakiegoś pana. Tak, pewnego pana widziałam. No, przyzwoicie ubranego. Takiego, no nie wiem, takiego pod 50. No, może troszeczkę młodszego, który...
Który co? Który co? Nie trzeba przerywać, kochanie, jesteś obrzydliwa!
Kochanie! To ty przerwałeś pierwszy, chamie!
Co ten pan robił?
A więc państwo powiecie może, że ja zmyślam, ale przyklęknął na jednym kolanie i pochylił się!
O!
Tak, pochylił się!
Niemożliwe!
Tak, pochylił się! No to zbliżyłam się do niego, żeby zobaczyć, co robi.
No i co?
No i co?